Moi drodzy, trwamy w czasie oczekiwania, w tym czasie Adwentu i dzisiaj usłyszeliśmy ważną zachętę Pana Jezusa w Ewangelii, który mówi: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię, ja wam dam ukojenie. I właśnie my przychodzimy na tę mszę świętą, aby jeżeli nosimy trud i ciężar naszego serca w naszym życiu, w naszej codzienności, żebyśmy mogli powierzyć go Panu Jezusowi, a dzisiaj w sposób szczególny przez ręce Matki Najświętszej, nieustającej pomocy. Moi drodzy, odkrywamy wiele tajemnic na tych naszych spotkaniach adwentowych, roratnich. Poznaliśmy już w ubiegłym tygodniu różne ważne miejsca, takie jak parafia, kościół, takie jak prezbiterium. Może sobie przypomnimy nie tyle miejsca, ile to, co usłyszeliśmy od początku tego tygodnia, ponieważ kiedy skończyliśmy omawiać miejsca, skupiliśmy się na największej tajemnicy, jaką jest msza święta. Od czego zaczyna się msza święta? Od czego zaczyna się msza święta? Dwie, trzy osoby?
Od znaku krzyża.
No, od znaku krzyża, a zanim zrobimy znak krzyża, to co kapłan wcześniej robi?
Śpiew.
Właśnie śpiewa na wejście, ale to nie kapłan, tylko organista. Jest procesja wyjścia, wejścia, a ksiądz co? Co robi?
Całuje ołtarz.
Właśnie całuje ołtarz. I to są takie momenty, czyli procesja wejścia, pocałunek ołtarza i znak krzyża, które rozpoczynają mszę świętą. I w poniedziałek jaką tajemnicę odkryliście? Jaką w poniedziałek tajemnicę odkryliście?
Odkryliśmy, z jakiej jesteśmy parafii.
Nie, to było już tydzień temu, ponad nawet.
Gdzie mieszkaliśmy?
Nie, to też było dawno, dawno. W ten poniedziałek, przedwczoraj.
O organach.
Super, właśnie o organach, o śpiewie w kościele, nie? I, moi drodzy, ta tajemnica o śpiewie, o organach, o tym, że w naszej parafii jest i pan organista, który pomaga nam i towarzyszy w śpiewie, jest siostra organistka, która także wspiera śpiewem naszą wspólnotę, ale sami by nie dali radę. Kogo potrzebują do pomocy?
Kogo?
Wiernych.
Wiernych, właśnie wszystkich nas. Dlatego zachęcam was, żebyście dzisiaj i nie tylko dzisiaj na naszych spotkaniach roratnich głośno śpiewali. Jest ekran, jest tam tekst wyświetlony, żebyśmy głośno śpiewali, bo tak dzisiaj jak przyglądałem się, przysłuchiwałem, to tak jakbyście nie jedli dzisiaj od rana nic. Kiedyś ksiądz Mariusz powiedział też na kazaniu, że chyba słabo żeście pojedli, bo nie chcieliście odpowiadać, a dzisiaj coś tak, śpiew też tak słabiutko wam e, poszedł, ale poprawimy się, nie? Dlatego zachęcam was do tego, żeby przede wszystkim śpiew, ale także odpowiedzi te, które ksiądz mówi. I wczoraj właśnie dowiedzieliście się kolejnej tajemnicy. Jaka to była tajemnica? Jaka to była tajemnica?
Dlaczego, dlaczego ksiądz na początku mszy świętej całuje ołtarz?
Tak jest. Dlaczego całuję ołtarz? Jaka jeszcze? Jaka jeszcze tajemnica?
Szczęść Boże.
No, szczęść Boże, czyli e, tajemnica, e, jak powinniśmy się witać w różnych miejscach. Super. Jaka jeszcze tajemnica?
Znak, krzy, znak krzyża.
Znak krzyża, czyli to, co sobie powiedzieliśmy, co robimy na początku mszy świętej. Jaka jeszcze tajemnica?
Że jest y, święty Marii.
Że jest święto Maryi, ale o tym za chwilkę też. Ale tajemnica, kiedy ksiądz mówi Pan z wami. Co to znaczy, jak ksiądz mówi nam mszy świętej Pan z wami? Bardzo proste i jednocześnie bardzo trudne. Co to znaczy?
Że przyjdzie Pan Jezus.
No, nie tyle, że przyjdzie, ale że już z nami jest. Ale że już ten Pan Jezus z nami jest. Widzimy tego Pana Jezusa? Nie widzimy?
Nie widzimy.
Nie widzimy? To jak to jest z nami? To jest, czy go nie ma?
Jest.
No właśnie, to jest właśnie ta tajemnica, że jest, mimo że go nie widać. Jest, mimo że go nie widać. Nie widać, ale on jest ukryty. Najpierw jest ukryty w Słowie Bożym, kiedy słuchamy Ewangelii, kiedy kapłan czyta Słowo Pańskie, a potem jest ukryty na ołtarzu pod postacią chleba i wina. O tym jeszcze sobie za niedługo powiemy. Dobrze, i tu nam koleżanka powiedziała, że wczoraj była taka uroczystość Matki Bożej. Co to za uroczystość była?
Co to za uroczystość była?
Niepokalanego poczęcia.
Niepokalanego poczęcia Najświętszej Maryi Panny. Co to znaczy? Niepokalanego poczęcia. Co to znaczy, że Maryja jest niepokalanie poczęta?
Że urodziła się bez grzechu pierworodnego.
Właśnie, że urodziła się bez grzechu pierworodnego. Były takie dwie osoby w historii świata, które urodziły się bez grzechu pierworodnego. To była Matka Boża i kto jeszcze?
Jezus.
Właśnie, i Pan Jezus. A co to jest ten grzech pierworodny? Co to jest ten grzech pierworodny?
Grzech, z którym się rodzimy.
Grzech, w którym się rodzimy, właśnie. Jest to grzech, w którym się rodzimy. I my mamy go do dzisiaj, ten grzech pierworodny? Mamy go? Czy, czy już go nie mamy? Mamy go, czy nie mamy?
Nie mamy go, bo przy chrzcie
Właśnie, nie mamy go, bo przy chrzcie został usunięty. I moi drodzy, dzisiaj jako obrazek dostaniecie chrzcielnicę. Chrzcielnica, którą trzeba będzie wkleić na nasze plansze, jest symbolem właśnie e, i znakiem chrztu i tego, że w nas już nie ma grzechu pierworodnego. Ale jest też znakiem kolejnej tajemnicy, o której chciałbym wam dzisiaj powiedzieć. Ale zanim ja wam powiem, to myślę, że troszkę przybliżą wam tę tajemnicę nasi bohaterowie, czyli kto? Czyli kto?
Jadzia, Maciek i dziadek.
Jadzia, Maciek i Dziadek. To posłuchajmy ich teraz.
Dla Jadzi był to bardzo ważny dzień w szkole. Oprócz jednej z pasji, jaką było śpiewanie w scholi parafialnej, do której od niedawna należy, miała jeszcze drugą – sport, czyli bieganie. Dziś właśnie miały się odbyć szkolne eliminacje do zawodów rejonowych w bieganiu. Jadzia nie tylko biegała w szkole, ale także wraz ze swoją najlepszą przyjaciółką z klasy chodziła na dodatkowe zajęcia w pobliskim klubie sportowym. Obydwie dziewczynki w swojej dyscyplinie były naprawdę dobre. Częste treningi nie poszły na marne, ponieważ wstępne kwalifikacje na poziomie klasy obie przeszły jak burza. Zajęły dwa pierwsze miejsca. Hurra, hurra! Jeszcze jedno zwycięstwo i pojedziemy na zawody rejonowe! Pozostał ostatni bieg, w którym brały udział po dwie dziewczynki z każdej klasy czwartej.
Emocje towarzyszyły wszystkim uczestnikom. Każda chciała wygrać, każda chciała z dumą reprezentować szkołę na kolejnym etapie zawodów. Wystartowały. Już po kilkunastu metrach Jadzia z Madzią wysunęły się na prowadzenie. Było prawie pewne, że to one będą zwyciężczyniami tego biegu. Nie wiadomo było tylko, kto zajmie pierwsze miejsce. Obydwie dziewczynki biegły prawie ramię w ramię. Jeszcze kilka metrów i Jadzia wbiegłaby na metę jako pierwsza. Jednak w pewnym momencie poczuła, że coś stało się z jej nogą. Potknęła się i z wielkim impetem upadła na bieżnię. Pierwsza na metę wbiegła Madzia, a Jadzia nie mogła zrozumieć, co się stało. Po chwili wszystko się wyjaśniło. Gdy sędzia podszedł, aby upewnić się, że nic złego jej się nie stało, wyjaśnił, że potknęła się o nogę swojej koleżanki. I Madzia z tego powodu zostaje zdyskwalifikowana, a prawdziwą zwyciężczynią biegu jest Jadzia.
Jak to? Madzia podłożyła mi nogę? Przecież to moja najlepsza koleżanka.
Jadzia nie mogła w to uwierzyć, ale Madzia zrozumiała swój błąd. Zrobiło jej się bardzo przykro i nie chciała tak wracać do domu. Postanowiła podejść do Jadzi, aby ją przeprosić.
Jadziu, ja sama nie rozumiem, jak to się stało. Bardzo cię przepraszam. Tak bardzo chciałam być pierwsza. Nie wiem, dlaczego to zrobiłam.
Madziu, nie martw się, przyjmuję twoje przeprosiny. Przecież jesteśmy najlepszymi koleżankami z klasy, a nawet B F F. Każdemu może się coś takiego zdarzyć. Nie możemy się gniewać.
No, usłyszeliśmy kolejną przygodę naszych bohaterów. Powiedzcie, co takiego wydarzyło się na tych ostatnich zawodach? Co takiego wydarzyło się?
Jadzia potknęła ten, nie, Madzia potknęła Jadzię.
Madzia potknęła Jadzie? Co się wydarzyło?
To był wypadek.
Był wypadek, właśnie, było stłuczenie. Kto komu nogę podłożył?
Madzia niechcąco nogę podłożyła Jadzi.
Niechcąco czy chcąco? Niechcąco? Madzia podłożyła nogę Jadzi, dlatego że chciała być pierwsza, a to Jadzia wygrywała, nie? Zrobiła coś dobrego czy coś złego?
Złego?
Złego? Dlaczego? Przecież chciała wygrać, no i takim sposobem by wygrała. To co w tym jest złego?
Dlatego, że Mogło jej się coś stać.
No, na pewno mogło się Jadzi coś stać. E, dlaczego jeszcze złego?
Bo gra nie fair play.
Właśnie, bo e, zawody wtedy byłyby nie fair play, nie, by, nie byłoby sprawiedliwie. E, rzeczywiście coś takiego miało miejsce. Słuchajcie, kiedy powiedzieliśmy sobie o chrzcielnicy, powiedzieliśmy sobie o grzechu pierworodnym, którego już nie mamy, bo mam nadzieję, że wszyscy zostali ochrzczeni, ale skutkiem tego grzechu pierworodnego jest to, że nieraz popełniamy grzechy, że nieraz popełniamy grzechy, złe uczynki, tak jak na przykład e, popełniła Madzia. I te grzechy są ciężkie albo lekkie. Skąd wiemy, który grzech jest ciężki, a który lekki? Ci, którzy już są po pierwszej komunii, pewnie znają odpowiedź. Skąd wiemy?
Ciężki to jest taki, jakby coś takiego dużego zrobić złego.
No, coś takiego dużego zrobiło się złego, no czyli w rzeczy ważnej, takiej bardzo dużej, ważnej materii.
Bo żeby mieć ciężki grzech, musisz mieć y, świadomie i dobrowolnie.
Właśnie, świadomie i dobrowolnie zrobienie jakiegoś złego czynu. Yy, czy Madzia popełniła grzech ciężki, czy nie?
Y, nie.
Nie? Czyli nie zrobiła świadomie, nie podłożyła nogi, czy świadomie podłożyła nogę? Specjalnie, czy niespecjalnie?
Niespecjalnie.
Niespecjalnie, na pewno?
Specjalnie.
Specjalnie. Kto jest za tym, że specjalnie, ręka do góry? A kto jest za tym, że niespecjalnie, ręka do góry? To chyba przegłosowane, że specjalnie, nie? Moi drodzy, specjalnie podłożyła nogę, nigdzie tam nie padło, że przez przypadek. Specjalnie, czyli było to świadomie. Jeżeli czyn jest zły, świadomie i dobrowolnie, czyli specjalnie, i nikt nas nie zmusił do tego czynu ani nic, wtedy mamy grzech ciężki. I jak mamy grzech ciężki, to co powinniśmy zrobić? Co powinniśmy zrobić, jak mamy grzech ciężki?
Iść do spowiedzi.
Właśnie, iść do spowiedzi. Ale są takie sytuacje, że popełniamy grzech lekki. Czyli jeżeli na przykład Madzia by niespecjalnie podłożyła jednak tą nogę, to by był grzech lekki, nie? Jeżeli czasem coś zrobimy niespecjalnie, nie wiem, zapomnimy, że jest piątek i zjemy wędlinę, albo coś innego nieświadomie zrobimy, to w tym momencie mamy grzech lekki. I co trzeba zrobić z takim grzechem lekkim, żeby go nie było?
No, co trzeba zrobić?
Też się wyspowiadać.
No, niekoniecznie trzeba się wyspowiadać, bo najważniejsza jest spowiedź, kiedy mamy grzech ciężki, a kiedy mamy grzech lekki, to trzeba
To trzeba odmówić modlitwę moja wina.
właśnie, to trzeba odmówić modlitwę Moja wina, czyli tak zwany akt pokutny. I dzisiaj tajemnicą naszą jest właśnie akt pokutny. Akt pokutny, czyli to, co powiedzieliśmy na początku mszy świętej, kiedy zacząłem, spowiadam się Bogu, kiedy potem biliśmy się w piersi, moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. I ten akt pokutny, odmówiony publicznie, gładzi grzechy lekkie i wtedy możemy przystępować do Komunii Świętej, ale tylko grzechy lekkie, z grzechów ciężkich trzeba się wyspowiadać. Wcześniej, zanim ten akt pokutny nastąpi, ksiądz wtedy zachęca do odmówienia. Uznajmy przed Bogiem, że jesteśmy grzeszni, abyśmy mogli godnie przyjąć Najświętszy Sakrament. I wtedy, kiedy ksiądz zachęca, ważne i warto, żebyśmy sobie pomyśleli, jakie grzechy lekkie mamy, za które chcemy przeprosić. Jakie grzechy lekkie mamy, za które chcemy przeprosić. I następnie przepraszamy słowami spowiadam się Bogu albo podobnymi, bo czasem y, ksiądz troszkę inne słowa używa, ale akt pokutny zawsze na mszy świętej jest. Więc ważne jest, żeby, jeżeli zrobimy coś złego, żeby przeprosić, tak jak zrobiła to Madzia. Zobaczyła, że źle postąpiła, przyszła do Jadzi, przeprosiła, a Jadzia jak się zachowała? Obraziła się na nią? Obraziła się? Obraziła się na Madzię?
Wybaczyła jej.
Właśnie, wybaczyła jej, powiedziała, że no, nic się nie stało, będziemy dalej najlepszymi przyjaciółkami, nie? I tak samo, kiedy przepraszamy Pana Boga, Pana Jezusa, Pan Bóg wtedy też nam przebacza i mówi, dobrze, yy, zdarzyło się, będziemy mimo wszystko, nie martw się, będziemy mimo wszystko najlepszymi przyjaciółmi. Będziesz znów mógł spotykać się ze mną na Eucharystii, przyjmując Komunię Świętą. I to jest bardzo ważna tajemnica naszej wiary, że Pan Bóg daje nam możliwość przebaczenia, że daje nam taką możliwość, że możemy iść do Niego albo do spowiedzi, albo na mszy świętej i powiedzieć przepraszam.
Był taki zwyczaj, jeszcze nie tak dawno, że dzieci, zanim szli do spowiedzi, szły do spowiedzi, to podchodzili do rodziców i przepraszali. Mamo, tato, przepraszamy, że zrobiliśmy coś złego, nie? Czyli też y, bardzo ważne jest to słowo przepraszam. I zachęcam was, abyście nie obawiali się, nie wstydzili się tych słów często używać. Trudne one są, bo wtedy pokazuje, że to jest moja wina, co zrobiłem, ale jakże ważne są te słowa, ponieważ przede wszystkim budują taką jedność i zgodę wśród najbliższych. Dobrze, myślę, że to tyle, jeśli chodzi o naszą tajemnicę. Widzę, że jakieś duże serce się pojawiło. Ciekawe, ile tam w środku tych serduszek jest, bo zasłoniło cały nasz koszyk. Chciałbym, żebyście przynosili serduszka z waszymi postanowieniami. Może czasem jest i będzie trzeba mieć takie postanowienie, że przeproszę mamę, tatę, brata, siostrę za to, że powiedziałem jakieś przykre słowo, albo pokłóciłem się, albo zrobiłem jakiegoś psikusa. Dlatego obierzcie sobie postanowienia albo dobre uczynki w tym czasie Adwentu, które będziecie wypełniać i realizować. Dobra.